Fryzura na samuraja. Jedni ją kochają, drudzy nienawidzą. Załóżmy, że jest taka sytuacja, że poznajesz kogoś, kogo bardzo polubiłeś. Ta osoba momentalnie zapamięta, że właśnie ty miałeś fryzurę na samuraja spiętą u góry. A jeżeli miałbyś zwykłego sideparta przełożonego na bok, być może ta osoba by o tym zapomniała. Ale czy to na pewno dobrze? Czy samuraj jest odpowiednią fryzurą? Ponieważ, hej, u nas w Polsce jest bardzo często hejtowana. O tym dzisiaj porozmawiamy. Jeżeli widzisz mój materiał po raz pierwszy, być może drugi lub nawet trzeci, to znaczy, że wszechświat daje Ci wszelkie sygnały i powinieneś zasubskrybować mój kanał, ponieważ jest on stworzony dla Ciebie. Co dokładnie możesz tutaj znaleźć? Chociażby mój najnowszy materiał o tym, jak przyspieszyłem swój porost włosów. Słuchaj tego. 1000 tabletek zażyłem, żeby przyspieszyć swój porost włosów. Jeżeli jesteś zainteresowany, jak mi poszło, bo przykładowo też chcesz zapuścić samuraja i chcesz jakoś przyspieszyć ten porost włosów, to koniecznie kliknij w link u góry, ponieważ dowiesz się, jak możesz szybciej mieć tego samuraja. Tymczasem przechodzimy do materiału. Z tego materiału dowiesz się, jak zapuścić fryzurę na samuraja, dlaczego w Polsce jest ona niepopularna i hejtowana oraz co możesz zrobić, żeby twój samuraj wyglądał lepiej niż 99% samurajów innych mężczyzn na ulicy. Zacznijmy od lekcji historii. W roku 2015 samuraj był u szczytu swojej popularności i wtedy, <laughs> ja pamiętam, ja wtedy chodziłem do technikum. I wtedy naprawdę wielu chłopaków chodziło w tym samuraju. Mieli spięte fryzury u góry, typowy samuraj. I właśnie tak się chodziło w 2015. Z czasem troszeczkę popularność tego samuraja spadała. Tutaj był szczyt, tutaj trochę spada, ale teraz 2020 sprawił, że to znowu drgnęło i coraz więcej osób chce zapuszczać długie włosy oraz oczywiście też samuraja. Fryzura ta stała się ekstremalnie popularna za granicą ze względu chociażby na swoją wygodę, a także na swoją unikalność, ponieważ szczerze mówiąc jest to fryzura zdecydowanie nietypowa, ponieważ przykładowo te 15 lat temu widzieliśmy mężczyzn, którzy mieli albo długie włosy, albo mieli po prostu krótkie włosy, a tutaj nagle jest takie połączenie tego. Dlatego jest to coś ciekawego i zupełnie innego niż zazwyczaj. Pojawia się problem, ponieważ za granicą, na tych przystojnych zagranicznych mężczyznach ta fryzura wyglądała lepiej niż u nas w Polsce i u nas ona się spotkała z dużym hejtem. Czym to było spowodowane? Dlaczego mężczyzna z zagranicy, który miał samuraja, był ok, a mężczyzna z Polski, który miał samuraja, to była taka średniawka? I na co zwracać uwagę, żeby twoja fryzura to nie była średniawka? U nas w Polsce cały czas jesteśmy parę lat do tyłu, jeżeli chodzi o świadomość dbania o włosy. I przykładowo, mężczyzna, który miał samuraja w Stanach Zjednoczonych, on używał szamponu, on używał odżywki, jakiegoś olejku arganowego, do tego jeszcze spinając te włosy używał pomady. Podczas gdy u nas w Polsce najprawdopodobniej wyglądało to tak, że mężczyzna używał po prostu szamponu i byle jakiej gumki i to spinał. Dlatego włosy były zniszczone, dlatego włosy wystawały i wyglądały one po prostu dziwnie. Więc po prostu wejście na wyższy poziom świadomości dbania o włosy Bardzo prosty, bardzo basic, zwykłe użycie odżywki, zwykłe użycie oleju arganowego. Wszystko to znajdziesz w jakiejś drogerii, jest to cały czas produkowane dla mężczyzn, spoko, nie będziesz niemęski używając tego. Ale dzięki temu twój samuraj będzie lepszy niż 99% innych samurajów, ponieważ uwierz mi, ale mężczyźni w Polsce myślą, że odżywki są tylko dla kobiet, a olejek arganowy to coś, co się stosuje w kuchni. Wiele osób uważa, że fryzura na samuraja dziwnie wygląda od boku. To nie jest fryzura na samuraja, ponieważ mam tutaj boki i my tutaj cały czas mówimy o fryzurze, gdzie boki są na zero. Ale wiele osób uważa, że od tyłu oraz od boku ta fryzura wygląda dosyć dziwnie. Co możesz zrobić, żeby twoja fryzura, twój samuraj nie wyglądał tak dziwnie od boku i od tyłu? Przede wszystkim powinieneś nie popełniać wielu błędów, które są popełniane podczas gdy mamy samuraja. Jednym z większych może być przykładowo zbyt duże wycięcie i pasek twoich włosów może być za krótki. Spowodowane może to być tym, że byłeś u fryzjera, który niedokładnie ci to przyciął i przykładowo trochę za mocno wyjechał. Jeżeli twój samuraj jest za wąski, może on dziwnie wyglądać i bardzo dziwnie może on uformować twoją głowę. Jeżeli się zastanawiasz, jak długie powinny być twoje włosy do tego, żeby mieć fryzurę na samuraja, powinny one mieć długość 15 cm. Jednak im więcej, tym lepiej. 15 cm jest to moim zdaniem takie minimum, żeby spiąć jako tako te włosy. Ale jeżeli będzie więcej tych centymetrów, to będzie to lepiej wyglądało, będzie ci łatwiej spiąć włosy oraz będzie to zdrowsze dla twoich włosów, ponieważ jeżeli masz 15-centymetrowe włosy, które chcesz związać, to będziesz musiał to robić troszeczkę na siłę. Będziesz naciągał te włosy, przez co możesz wyrywać włosy i może to być permanentne lub być może tylko na chwilę i te włosy ci odrosną, ale sam fakt, że przy 15-centymetrowej górze bardzo będziesz wyrywał swoje włosy, kiedy będziesz chciał je spiąć w kitkę. Dlatego 20, 22, 3 cm będzie zdecydowanie lepszym rozwiązaniem, będzie to zdrowsze rozwiązanie, plus dodatkowo będzie to lepiej wyglądało niż 15-centymetrowa kitka. Pozwól, że teraz Ci podsumuję, co Ty możesz zrobić, żeby Twój samuraj był właśnie tym, co dobrze wygląda, żeby był lepszy niż dosłownie 99% innych samurajów. Przede wszystkim postaw na to, żeby Twoje włosy były trochę bardziej zadbane. Coś, co często mówię, to to, że przy krótkich włosach możesz trochę olać temat, ponieważ możesz nie zwracać aż tak bardzo uwagi na odżywkę, bo przykładowo Twoje włosy są z Tobą przez 2 miesiące, więc możesz olać temat. Ale kiedy masz długie włosy, takie jak do samuraja, to te włosy będą z Tobą przez rok, dwa, być może nawet więcej. Dlatego warto jest o nie zadbać. Podstawą, z której nie możesz się wymigać, jest odżywka oraz olejek arganowy. Taki mały olejek po prostu dajesz na dłonie, rozcierasz, a następnie wprowadzasz w końcówki swoich włosów. Dzięki temu Twoje włosy będą lepiej wyglądały oraz będą milsze w dotyku. Pamiętaj też o tym, żeby Twój samuraj nie był za bardzo wycięty z jednej strony, ponieważ jeżeli tutaj pani fryzjerka trochę za bardzo najedzie, będzie to wyglądało po prostu komicznie. W temacie strzyżenia błędem będzie też, jeżeli będziesz miał wycieniowane boki, czyli tutaj zaraz nad samurajem, jak się kończy samuraj, będziesz miał troszeczkę dłuższe włosy niż tutaj. To jest cieniowanie, czyli że stopniowo będzie Ci przychodziło.
Jest to błąd i powinieneś mieć na zero wycięte boki. Dlaczego jest to błąd? Ponieważ wtedy zbędnie zaokrągla Ci to twarz. Samuraj będzie dobrze wyglądał, jeżeli będzie miał po prostu boki wygolone całkowicie na zero, bez żadnych przejść. Będzie to łatwiejsze strzyżenie oraz będzie lepiej wyglądało. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz jakoś zaokrąglić swoją twarz, ale zazwyczaj raczej tak nie jest, to powinieneś się skupić na tym, żeby to była jedna długość. Przejdźmy teraz w temat ułożenia samuraja. Jak złapać twoje włosy w kitkę oraz co zrobić, żeby nie wystawały one dziwnie w ciągu dnia. Ekstremalnie przydatne będą produkty do stylizacji włosów, jakaś pomada. Po prostu masz puchę, wyciągasz stąd ze środka troszeczkę jakiegoś produktu, a następnie twoim zadaniem jest rozsmarować go w dłoni oraz na twoje włosy rozprowadzić je po prostu na sam czubek włosów. Pamiętaj, że przy samuraju nie masz boków. Ja udaję, że mam samuraja, ale mam boki. Więc łapiesz twoje włosy, rozprowadzasz po nich ten produkt, który masz. Dzięki temu twoje włosy nie będą później wystawały jakoś dziwnie, a to jest częsty problem. A także cały czas będą w ładnym spięciu, będą się one trzymały kupy. Będzie to wyglądało o tyle dobrze, że częstym problemem naprawdę jest to, że te włosy tutaj mogą Ci jakoś odstawać lub mogłeś je po prostu nie złapać. Dzięki temu, że użyjesz pomady, one będą troszeczkę bardziej w kupie i nie będą wystawały z Twojej gumeczki. Następnie, kiedy masz już je w dłoni, kiedy rozprowadziłeś produkt po rękach, powinieneś złapać, w zależności od tego, jak długie masz włosy, możesz założyć gumeczkę, zwykła gumka, zakładasz ją, na początku obtaczasz włosy raz. Mam coś w tym stylu, nie wiem jak dobrze to widać. Robisz pętelkę i teraz możesz to zrobić na pół raza. Na pół raza to jest tak właśnie, że nie przeprowadzam wszystkich włosów, tylko przeprowadzam fragment. Ewentualnie jeżeli masz dłuższe, czyli takie jak ja mam, robisz to jeszcze na 2,5 raza jakby. Czyli raz obtaczasz włosy na całość, później drugi raz na całość, a później ostatnie jest pół na całość. Pół na całość oznacza, że tylko fragment włosów wystaje i tylko część jest wprowadzona. Jeżeli bym zrobił to na 3 pełne, to wtedy miałbym kucyk, czyli że włosy by wystawały mi. A my nie chcemy, żeby wystawały, chcemy, żeby one tam były zapętlone. Także chciałbym Ci powiedzieć, że ta pomada jest naprawdę ważnym elementem i te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, jeżeli będziesz je robił, Twój samuraj będzie wyglądał lepiej niż 99% innych. Przejdźmy w kolejne tematy związane z samurajem, a mianowicie jak długo trwa zapuszczanie samuraja. 15 cm liczy się średnio, że włosy nam rosną z prędkością centymetr miesięcznie. Z taką prędkością zajmie Ci to trochę ponad rok. Oczywiście pamiętaj, że wszystko zależy od tego, jaką fryzurę masz początkową. Jeżeli przykładowo zapuszczasz od włosów, które mają długość do brwi, to oczywiście będzie to zajmowało trochę krócej niż jeżeli miałbyś włosy na zero. Dlatego podlicz sobie mniej więcej, jak długie masz teraz włosy, spróbuj je jakoś zmierzyć, a następnie długość, jaką masz, załóżmy 7 cm, Brakuje Ci 8 do 15 cm, to w takim razie za jakieś 8 miesięcy możesz już się bawić w spięcie swojego samuraja. Jeżeli się zastanawiasz, którą drogą powinieneś pójść, czy podczas zapuszczania przycinać boki cały czas i mieć długą górę, nawet jeżeli nie możesz jej złapać, czy raczej powinieneś razem z bokami zapuszczać i dopiero kiedy twoja góra będzie na tyle długa, żeby ją złapać, czy wtedy powinieneś zgolić boki? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, to wszystko zależy od Ciebie. Moim zdaniem jednak zapuszczanie samuraja powinniśmy zacząć od zapuszczania razem z bokami, żeby one cały czas współgrały. I słabo będzie, jeżeli co jakieś 3 miesiące będziemy chodzili do fryzjera przycinać boki na zero, po to, żeby mieć samą górę długą, ponieważ z samą długą górą, a bokami na zero niewiele zdziałamy. Dlatego jeżeli chcesz jak najłatwiej zapuścić samuraja, po prostu zapuszczaj go razem z bokami, przycinaj boki co jakiś czas, a dopiero wtedy, kiedy będziesz miał już wystarczająco długą górę, żeby ją złapać w kitkę, wtedy zgul boki na zero. Poruszmy teraz też temat tego, czy da się przyspieszyć jakoś przyrost tego twojego samuraja, bo wiem, że rok zapuszczania to jest mega długo. Są takie możliwości, żebyś przyspieszył proces zapuszczania. Ja na sobie stosowałem metodę, o której mówię w tym filmiku, a mianowicie zażyłem ponad 1000 tabletek na porost włosów i tam Ci mówię, jakie są rezultaty, jak możesz przyspieszyć porost włosów. Nie będę tutaj o tym przynudzał, zapraszam Cię do tego filmiku. Tam się dowiesz, co możesz zrobić, żeby Twój samuraj urósł prędzej. Na koniec zostawiłem odpowiedź na jedno z częstszych pytań, które słyszę od mężczyzn, którzy już mają samuraja, którzy już go mają na głowie. Jak zapuścić boki, kiedy już masz samuraja? Niestety samuraj nie jest najłatwiejszą fryzurą do tego, żeby zapuszczać resztę boków, ponieważ kiedy masz już długą górę, często możesz dojść do wniosku, ok, to ja chcę też mieć długie boki do tego. Niestety może to być dosyć problematyczne, ponieważ w momencie, kiedy byś miał spiętą kitkę cały czas i te włosy ci będą tutaj trochę dziwnie odstawały, może to wyglądać słabo. Dlatego moim zdaniem samuraj nie jest najlepszą fryzurą, jeżeli chcesz w przyszłości zapuścić jeszcze do tego boki. Moim zdaniem najlepiej jest od razu zacząć od zapuszczania długiej góry i wtedy po prostu będzie łatwiej ci zapuścić długie włosy. Jeżeli chcesz, żeby samuraj był twoją fryzurą przejściową, możesz sobie narobić troszeczkę pod górkę będziesz szedł wtedy, ponieważ naprawdę trudno jest zapuszczać włosy długie od włosów na samuraja. Jedynym rozwiązanie jest takie, że masz już wystarczająco długą górę i wtedy będziesz mógł ją zdjąć sobie. Dzięki temu później będziesz mógł zakrywać te boki, które ci odrastają. Więc jeżeli chcesz zapuścić sobie boki od samuraja, to polecam ci po prostu mieć na tyle długą górę, żeby ją rozprowadzić na boki, żeby zakryła ci dookoła włosów twoje boki, które nie będzie widać, jak dziwnie odrastają po prostu. Na koniec chciałbym Ci polecić grupę Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Tam są osoby, które mają długie włosy, krótkie włosy.
Są tam poruszane przeróżne tematy, dlatego jeżeli jesteś zainteresowany dbaniem o siebie, tym, żeby twoje włosy jakoś spoko wyglądały, tym, jeżeli chcesz być tą osobą, która ma lepszego samuraja niż 99% mężczyzn, to serdecznie zapraszam Cię do grupy Zadbani Mężczyźni na Facebooku. Link jest oczywiście poniżej. Tymczasem w tym odcinku to wszystko. Życzę Ci, żeby Twoje włosy bardzo szybko rosły i żeby Twój samuraj wyglądał świetnie, żebyś odnalazł fryzurę, o której marzysz. Tymczasem to wszystko w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Na razie. Cześć. Dziękuję też każdemu, kto mi pomógł w przygotowaniu tego materiału, ponieważ pytałem się na Instagramie, hej, kto z Was ma fryzurę na samuraja, czy pomożecie mi nagrać materiał? Także dziękuję każdemu, kto wziął udział w przygotowaniu tego materiału. Dziękuję bardzo, jesteście świetni. Na razie.